Chuchnij na swój pierścionek, a w sekundę dowiesz się, czy to diament. Serio! Jeśli para znika natychmiast, to prawdziwy diament, bo genialnie przewodzi ciepło. A jeśli kamień jest zaparowany przez kilka sekund, to cyrkonia. Proste, co? Ale różnic jest więcej. Diament to twardziel, najtwardszy minerał na Ziemi. Jest praktycznie wieczny i nie da się go zarysować. Cyrkonia, choć na początku olśniewa, z czasem nieuchronnie matowieje i zbiera rysy, tracąc swój blask. Inaczej też błyszczą. Diament ma elegancki, głęboki, bardziej biało-szary blask nazywany brylancją. Cyrkonia wali po oczach intensywnym, tęczowym ogniem, co dla wielu wygląda po prostu mniej szlachetnie i sztucznie. No i najważniejsze – wartość. Diament to inwestycja na pokolenia. Cyrkonia? Jej wartość inwestycyjna jest zerowa. Więc diament jest na zawsze, na zaręczyny, na pamiątkę, a cyrkonia to świetna biżuteria modowa na wielkie wyjście.